Kochane dzieci, bo dzisiaj są najważniejsze, witam wszystkich naszych gości i zapraszam Was na przedstawienie, które przygotowało dla Was Kółko teatralne Zielona Walizeczka specjalnie z myślą o Dniu Dziecka. Zabieramy Was dzisiaj w niezwykłą, bajeczną podróż do Torunia. Życzę wszystkim miłego odbioru.
No. Mam już dla was bajeczkę w zielonej walizeczce. Chrupiącą lukrowaną, jak piernik świeży, o tym, jak wiele w życiu od przypadku zależy. Oto i piekarnia mistrza Bartłomieja, ojca słodkiej Rózi, tam też młody Boguś pragnie dać jej buzi. Jestem sobie Róża, córka mistrza chleba. Cały dzień w piekarni pracuję jak trzeba. Pomaga mi Boguś, ma on ręce złote, z nim szybko wykonam najcięższą robotę.
Tu jedną mam rękę, a tu drugą mam. Jak piekarz pracuje, pokażę ja wam. Tak miesza, tak miesza przez cały długi dzień. Tak miesza, tak miesza przez cały długi dzień. Tu jedną mam rękę, a tu drugą.
Pracy trochę mniej, idź na spacer, wykorzystaj wolny dzień. Zamiotę już depkę, wytrzepię wszystkie czapki i szybko pobiegnę na Rózi po kwiatki. Położę bukiecik przed jej okienko i zaraz ucieknę szybko cichuteńko.
Zamiataj, zamiataj.
A na małej polance przy bystrym strumyku hasały dwie pszczółki. Śmiechu było bez liku. Pszczółka śpi w ogrodzie, raz, dwa, trzy. Ubrudzona w miodzie, raz, dwa, trzy. My się jej boimy, w kółko jej chodzimy. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Bzzz. Pszczółka śpi w ogrodzie, raz, dwa, trzy.
Śpiewały piosenki, skakały przez trawki, aż jedna biedulka wpadła do sadzawki. Jejku, rety, tonę! Łap się za listek, wnet cię wciągnę. Jejku, rety, trudna sprawa, co poradzić, śliska trawa. Ojejku, rety, jaka ja gapa, a moja siostra istna fajtłapa. Co to za lamy? Skąd tyle krzyku? Co robi pszczółki w strumyku? Daj ona pszczółko sadzawkę małą, zaraz się słońca suszy całą. No proszę, nie będę, nic się nie stało. A teraz zmykaj dobra całą. I poleciały, lecz wnet wróciły, królową pszczół przyprowadziły. Chłopcze, masz złote serce, jak miód robimy. Za twe dobre czyny wnet cię nagrodzimy. Masz tu zapłatę za zdrowie pszczółki, banuszek miodu dla mistrza córki. Miód ten do mąki dodany spraw, że smak piernika będzie niezrównany. Zobaczysz zresztą, jak parę kropel zmieni twe życie w szczęście złoto. Twój piernik będzie niezastąpiony, no i Toruń na zawsze zostanie odmieniony.
Dzięki królowo za tyle fatygi, tak jak mówisz,
Jeszcze coś chciałem zrobić.
Uwaga mieszczanie, wielki zaszczyt macie. W Toruniu króla i królewny dzisiaj powitacie. Szykujcie wypieki, sprzątajcie ulice, żeby było godnie. Szybciej, szybciej z życiem.
Nasz dzielny bohater biegł szybko do miasta, a śpieszył się bardzo, bo była 12. Wtem Rózię zobaczył, co w oknie czekała. I szybko mu nowe wieść szybko powiedziała. Mój Bogu mile, sprawa jest ważna. Król właśnie zmierza do granic miasta. Jest to okazja niezwykle rzadka, by się dowiedział, jak dobrze pieczemy ciasta.
Nie ma co gadać, robota czeka. Wbijaj, mieszaj, wypiekaj.
Wezmę mąkę białą dodam, bez przyprawy zapiszę się wszyscy, nawet król łaskawy. Wyrobię, wymieszam pierniki, cudaki upiekę dla króla, najlepsze przysmaki.
A teraz, Róziu, dodatek słodki. Kropelki miodu na środek mąki. Gotowe!
Uwaga, z drogi śledzie, bo król z królewną jedzie. A któż to na drodze staje? Piekarz jak słowo daje.
Niech piekarz się zbliży, to sprawa osobliwa. Cała taca w piernikach opływa. Odejdźcie, moi mili, chcę widzieć to ogromnie. Szybciutko jak się mieści, tu prędko, do mnie, do mnie. Niech piekarz na śniadanie podaje mi codziennie parę pierników na porcelanie. Wszyscy. Twój wielki mój drogi. Wypiekaj swe ciastka, a ja królewską mocą przywilej dam na miasta. Twój przepis jest chroniony, w całej Polsce będzie rozsławiony. Pachnie jak klejnot, ani sztabek złota, me serce przepełnia miłości. Daruj mi, mój królu, rękę pięknej Rózi, a ja ze szczęścia dam jej zaraz. Niech tak będzie, drogi chłopcze, a wesele ma być skocne.
Niech żyje król! Niech żyje król!
Ja jej nie widziałam. Tak. Ale nad Toruniem noc zapadła, usiadł kot na krzywej wieży, a pod pociętą opowiada o piernikach słodkich zwierzy.
Toruń, stary Toruń, nadwiślański gród, pachnie piernikami, bo w piernikach miód.
Nad Toruniem Spełni, nad to niech gwiazdy płoną. Kiedyś widział je Kopernik, nasz najsławniejszy nasz astronom.
Toruńskie serce w lukrze słuchane przez wszystkich łasuchów jest uwielbiane, więc jeśli kochasz kogoś na życie, wspólnie rozpłyńcie się w tym zachwycie.
Bo nic tak dobrze nie spawia miłości, jak te toruńskie słodkości.
Piosenka.
Teatr to jest widownia i scena, niby nic magicznego w tym nie ma. A do chwili, bo w teatrze, w teatrze, w teatrze czarodziejskie jest to, na co patrzę. Gdy się tylko podnosi kurtyna, to od razu czar działać zaczyna. Każda bajka się stanie prawdziwa, gdy światło i scena ożywa.
Zielonej walizeczki.
A wy nie. Najpierw trzeba poczęstować wszystkich. Idźcie, poczęstujcie wszystkich.
Będą pierniki.
Basia, super. Basia, tak.